Dzisiaj zajmiemy się kuchnią. Kuchnia to jest bardzo ważne miejsce, bo w kuchni dużo się dzieje. Niektórzy mówią o kuchni jak o sercu domu. Niektórzy mówią o przestrzeni kuchennej jako o tej, w której wszyscy się gromadzą, wszyscy się zbierają. Kuchnia jest miejscem, gdzie wyrażasz siebie, gdzie wyrażasz swoją gościnność, gdzie wyrażasz miłość innym ludziom. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Na początku chcę podziękować swoim patronom, bo dzięki Wam, kochani, ten odcinek powstał. Organizacja kuchni dla nas kobiet to duże wyzwanie i ja sobie zdaję z tego sprawę. Jak się zorganizować w kuchni w duchu minimalizmu, bo ja jestem fanką rzeczy, które są mi potrzebne, jestem fanką ładnych rzeczy, chcę się otaczać rzeczami, które są dla mnie przyjemne i miłe i odstawiam na bok to, co nie jest mi potrzebne i każdą rzecz sprawdzam pod kątem tego, czy ona mi przynosi radość, czy ona daje mi korzyść, więc kuchnię urządzam w duchu minimalizmu i to jest dla mnie fajne. Uważam, że moja kuchnia jest bardzo funkcjonalna, bo obsługuję ją razem z moim mężem głównie, ale jesteśmy w stanie przyjąć bardzo dużo ludzi w domu zupełnie swobodnie i lekko, czyniąc wszystkie potrzebne rzeczy, łącznie z gotowaniem wykwintnych kolacji. No cóż, dla mnie bardzo ważny jest wygląd zewnętrzny. Dla mnie bardzo ważne jest to, żeby moja kuchnia na pierwszy rzut oka była zawsze posprzątana i zadbana. Dbam o to, żeby na blatach w kuchni nie było zbędnych rzeczy, żeby moje rzeczy były schowane. Jestem szczęściarą, bo mam spiżarkę, więc większość moich rzeczy, zapasów może być schowanych do spiżarki, ale z drugiej strony też w mojej kuchni nie ma zbyt dużo szafek, dlatego że moja kuchnia jest wygospodarowana na parterze z części starego domu, nie jest zbyt duża, nie jest otwarta, więc musiałam się nieźle nagłowić przez lata, żeby ją zorganizować według zasad minimalizmu i naprawdę wybrałam tylko niezbędne rzeczy. Przeglądam wszystkie przedmioty w kuchni regularnie i zastanawiam się nad tym, czy one są mi naprawdę potrzebne. Pozbywam się tych rzeczy, których nie używam regularnie, które mogą być gdzieś zostawione, ale lubię te, które mają na przykład podwójne znaczenie. Na przykład nie mam tych samych narzędzi kuchennych, na przykład 5 par, nie wiem, szczypców do makaronu albo do przewracania mięsa. Staram się, żeby moje rzeczy były wszystkie praktyczne i przydatne. Więc minimalizuję ilość sprzętu kuchennego. Patrzę na niego i zastanawiam się, czego ja faktycznie używam. A że moja dieta jest i sposób, w jaki gotuję i jaki jemy razem z mężem, jest bardzo prosta, więc naprawdę tych urządzeń nie potrzebuję dużo. I te urządzenia, których nie używam regularnie, mam system przechowywania ich poza kuchnią albo je po prostu porozdawałam tym, którzy mogą z nich korzystać. Też bardzo taką praktyczną rzeczą, którą zrobiłam już wiele lat temu, jest to, że używam tylko jednej zastawy. Wybrałam sobie Bolesławca, jak go kupiłam, żeby on mi służył, no to on wtedy jeszcze był naprawdę taką opcją niezbyt drogą, więc ten Bolesławiec służy mi już, słuchajcie, ponad 20 lat. I ten Bolesławiec, on się nie tłucze, moja zmywarka go myje i jest naprawdę, to był super wybór naczynia z Bolesławca. I teraz za każdym razem, jak patrzę na te naczynia, których używam, ciągle zastanawiam się, czy wszystko z tych rzeczy używam i co jakiś czas robię taką przebiórkę, żeby wyciągnąć z kuchni, z tego, co jest na moich oczach, to, co nie jest mi potrzebne. Cóż, <clears throat> kolejną bardzo ważną rzeczą, jak myślisz o kuchni, jest stworzenie funkcjonalnych miejsc do przechowywania. Zorganizuj swoje szafki w taki sposób, który ułatwi ci dostęp do potrzebnych rzeczy. Wykorzystaj pojemniki, kosze na organizację dobrych przedmiotów. Upewnij się, że najczęściej używane rzeczy są łatwo dostępne, a rzadziej używane są przechowywane gdzieś na górnych półkach lub po prostu wyprowadzone z kuchni lub znajdują się w mniej dostępnych miejscach. To, co też jest w kuchni ważne, to minimalizuj ilość dekoracji. Minimalizm oznacza ograniczenie nadmiaru ozdób i dekoracji, więc wybierz kilka prostych i estetycznych elementów. Najlepiej jak one będą łączyły w sobie też praktyczny wymiar, ale niech to będą elementy, które dodadzą charakteru twojej kuchni, ale nie przesadzaj z nadmiarem ozdobników, które mogą tylko zagrażać porządkowi. Więc ułatwiaj sobie sprzątanie.
Minimalizm ułatwia utrzymanie porządku i czystości w kuchni, więc wyeliminowanie niepotrzebnych przedmiotów, które tylko zbierają kurz, trudno je utrzymać w czystości, jest bardzo ważne, więc upewnij się, że powierzchnie robocze są czyste i są pozbawione nadmiaru przedmiotów. I teraz uwaga. Oczywiście jest tak, że moje powierzchnie robocze w kuchni czasami są zawalone, ale one są zawalone wtedy, kiedy ja na przykład właśnie skończyłam robić obiad, albo właśnie wyszli goście z mojego domu i te blaty moje są zawalone. Ale wtedy, kiedy ja odłożę te rzeczy do zmywarki, wtedy, kiedy odłożę je na miejsce, umyję, to moje blaty są czyste. Jest różnica między zawalonym blatem a zawalonym blatem. Jeżeli ty masz cały czas zawalony blat, to będzie ci bardzo trudno zadbać o porządek. Więc jeszcze raz, pozbywamy się tego, co nie jest nam konieczne. Naprawdę takim półśrodkiem może być zrobienie sobie takiego miejsca przechodniego. Ja używam przeźroczystych pudełek, pakuję do nich rzeczy i wynoszę do garażu. I czasem mi się zdarza, jak na przykład ostatnio, nie wiem, szukałam takiego tłuczka do mięsa i takiego specyficznego, z takiego do nakłuwania, do marynowania mięsa. I się zastanawiałam, szukałam go, nie miałam go pod ręką. Poszłam do garażu, popatrzyłam na moje przeźroczyste pudełeczka i go znalazłam bez żadnego problemu, ale używam go raz na, mówi się, rok. <laughs> Więc pozbądź się tego, co jest zbędne, regularnie sprawdzaj to, co jest ci naprawdę potrzebne, zostawiaj, a to, z czego używasz bardzo rzadko, wynoś. Słuchajcie, zadbajmy o to, żeby w naszych kuchniach były zapasy żywności, które nie są przeterminowane. Kupuj tylko to, czego naprawdę potrzebujesz, żeby unikać nadmiaru rzeczy. Zadbaj o to, żeby twoje jedzenie się nie marnowało. Naprawdę lepiej ugotować mniej, lepiej kupić mniej, lepiej mieć takie poczucie niedosytu, niż się przejeść i po prostu wrzucać w siebie jak do kosza na śmieci. Więc zadbaj o to, żeby w twojej kuchni były rzeczy, które są zdrowe dla ciebie, które cię odżywią. I to jest naprawdę coś, co dzisiaj woła do ciebie, nie? Popatrz na swoje ciało. Poprzedni odcinek dotyczył sprzątania łazienki, nie? W łazience patrzysz na to, jak wygląda swoje ciało. W łazience możesz pomyśleć o tym, że potrzebujesz odżywić swoje ciało, a w kuchni możesz zadbać o to, żeby twoje ciało było dobrze odżywione.
Nie trzymaj różnych rzeczy, które są niezdrowe. Dbaj o to, żeby w twojej kuchni były zdrowe przyprawy, zdrowe potrawy, żeby były składniki do zdrowych potraw. Możesz sobie zrobić listę. Znacie z różnych moich <clears throat> filmików już te listy, które tworzę. Listy są bardzo ważne. Możesz sobie zrobić listę potraw, które najczęściej używasz. I jak będziesz miała przed oczami na liście listę potraw, to możesz szybko zdecydować, jakie zakupy robisz. Dzisiaj naprawdę nie musimy robić zapasów żywieniowych. Wszystko jest dostępne. Nawet w niedzielę możesz pójść do sklepu i uzupełnić jakiś drobiazg, którego właśnie potrzebujesz. Więc kontynuuj przegląd, kontynuuj eliminację rzeczy, bo minimalizm to jest proces, który wymaga systematycznego podejścia. Regularnie przeglądaj swoją kuchnię, zaglądaj do szuflad, w których leżą różne stare rzeczy, których nigdy nie używasz, a które zajmują twoją przestrzeń. I cały czas miej na uwadze to, że ty jesteś połączona z tymi rzeczami, że te rzeczy wpływają na to, że się czujesz przytłoczona, że czujesz się sfrustrowana, że czujesz się zmęczona. Jeżeli masz mniej rzeczy, jest ci łatwiej zadbać o ten porządek. Więc zapytaj, czy dany przedmiot jest ci naprawdę potrzebny i czy przyczynia się do dobrego funkcjonowania kuchni. Kochani, jesteśmy tutaj po to, żeby zadbać o siebie, a kuchnia jest centralnym miejscem, w którym przygotowujemy nasze posiłki. To zapewnia naszemu ciału niezbędne składniki odżywcze, podobnie jak jedzenie, które konsumujemy. Kuchnia dostarcza nam energii do funkcjonowania, do utrzymania zdrowia. Kuchnia zapewnia nam poczucie bezpieczeństwa, ponieważ możemy w niej przygotować własne posiłki z kontrolowanymi składnikami. I jest to przestrzeń, w której możemy kontrolować jakość, higienę żywności. Kuchnia zapewnia nam komfort w postaci ciepła, możliwości odpoczynku podczas przygotowania posiłków, bo kiedy jesteś w tym czasie i błogosławisz ten czas, to naprawdę możesz być w świetnym nastroju medytacyjnym, relaksować się w czasie gotowania. W kuchni możesz twórczo wyrazić się. Kuchnia daje ci możliwość kreatywnego wyrażania się przez gotowanie, eksperymentowanie z różnymi smakami, składnikami. Możesz wyrażać się jak artystka. Możesz tworzyć dzieło sztuki i to wszystko robić z miłością do twoich bliskich. Kuchnia pozwala ci tworzyć piękne rzeczy, piękne dania.
Naprawdę możesz przeżywać docenienie i radość z tego powodu, że jesteś tam i że gotujesz. Oczywiście rodzinna więź i te wspólne doświadczenia wszystkie, one się wiążą z kuchni. Kuchnia to miejsce, w którym rodzina się zbiera i spędza czasem czas. Mi się wiele razy zdarzyło przeżyć takie szczęśliwe i radosne chwile, kiedy na przykład do moich dzieci przyszli koledzy, a ja ich zaprosiłam, posadziłam przy stole i dałam im jeść. I naprawdę to są niezapomniane chwile, nie tylko dla mnie, ale też dla tych, którzy nas odwiedzają, dla tych kolegów moich dzieci, dla tych koleżanek. Kuchnia może ci też zapewnić relaks i odprężenie. Może stać się ucieczką od codziennego stresu i zapewnić ci chwilę relaksu, jeśli tylko w swojej mentalności, w swoich myślach będziesz dbać o to, żeby przeformułowywać swoje stare przekonania, swoje stare nawyki. Bo możesz mieć wkodowany taki dialog wewnętrzny, o znowu, znowu, znowu i tak marudzić i narzekać, ale możesz to zmienić. Możesz zacząć się cieszyć i dbać zarówno o fizyczne potrzeby, jak i o potrzeby emocjonalne twoich domowników. No cóż, mam nadzieję, że zachęciłam Cię do tego, żebyś posprzątała swoją kuchnię. Pamiętaj o tej praktyce wizualizowania sobie, zanim cokolwiek zrobisz. Jak chcesz, żeby wyglądała Twoja kuchnia w takim idealnym świecie? To jest bardzo dobre. Zadbaj o zdrowe nawyki żywieniowe, zorganizuj sobie to, zapisz rzeczy, które Ci są potrzebne do tego, żeby Twoja rodzina mogła zdrowo się odżywiać i wykorzystaj swoją kuchnię jako strefę relaksu, bo kuchnia jest centrum aktywności kulinarnej, ale też relacji. Spełniają się tutaj nasze potrzeby fizyczne, ale też emocjonalne. Bądź szczęśliwą i zadowoloną kobietą. Bądź zadowoloną z siebie. Dasz sobie radę. Użyj swojej kreacji i zmień coś. Zmień coś. Niech twoje życie będzie pełne zmian, które będą dawały ci satysfakcję. To tyle na dzisiaj. Myślę, że do kuchni jeszcze nie raz wrócimy, że jeszcze nie raz będę miała okazję, żeby podzielić się z tobą swoim doświadczeniem, mówiąc o wielu konkretach i też dzieląc się z tobą różnymi szczegółami i detalami z mojego życia. I tyle na dzisiaj. Bądź zadowolona i szczęśliwa, bo czas, aby wyszło na jaw to, kim jesteś tak naprawdę. A jeśli ten film przyniósł Ci radość, to możesz subskrybować mój kanał, możesz też dać mi serduszko. Takie serduszko możesz mi dać i będę Ci za to bardzo wdzięczna. To naprawdę wiele dla mnie znaczy.
Oczywiście, jeśli chcesz pracować indywidualnie, jestem do Twojej dyspozycji jako coach i jako terapeuta. Zaglądaj też na moją stronę internetową, zajrzyj na moją platformę, gdzie są dostępne kursy rozwoju osobistego, książki, które napisałam. No i oczywiście możesz się zapisać na mój newsletter, bo ja piszę do swoich followersów, a jeśli się zapiszesz na mój newsletter, to otrzymasz książkę, która jest świadectwem mojego życia. Bardzo ciepło Cię pozdrawiam. Do zobaczenia.